Pokażę Wam najprostszy sposób na odżywkę, która przyspiesza porost włosów, regeneruje i wzmacnia tak naprawdę włos. Wszystkie składniki, wszystkie składniki tak naprawdę tutaj mam przygotowane. Wystarczy je tylko tak naprawdę zmieszać. Czyli e, sok z cytryny, e, oliwa z oliwek, woda, drożdże e, i żółtko z jajka. Więc tak naprawdę, bo żeby nam drożdże się, jedną czwartą, jedną, jedną czwartą kostkę drożdży sobie tutaj rozkruszymy. Dodamy jedną szklankę wody. Dobra. Wymieszamy sobie, żeby troszeczkę się rozpuściły. One w wodzie oczywiście na pewno się troszkę rozpuszczą. O, już się robią takie bielutkie. Tworzymy sobie oliwę z oliwek. Może być olejek oczywiście rycynowy, jak najbardziej. Weźmiemy sobie łyżkę i dodamy jedną łyżkę oliwy z oliwek. Dorzucimy sok z cytryny, który już wcześniej wycisnęłam. Z jednej pełnej cytryny. I dodamy na sam koniec żółtko z jajka. Wszystko wymieszamy. Taką mieszankę po umyciu szamponem powinniśmy nałożyć na włosy, czyli możemy, jest to bardzo płynne, więc tak naprawdę płuczemy w tym włosy i zawijamy tak naprawdę na godzinkę. I po godzinie powinniśmy tylko spłukać. Jeśli będzie, jeśli będzie takie wrażenie, że one są, że one są troszeczkę niefajne, jakiś mają zapach, to wystarczy tylko tak naprawdę troszkę więcej ciepłej wody i nic więcej. Więc taką, taką mieszankę odżywki możemy sobie dać na, na włosy. Wydaje mi się, że wszystkie produkty możemy mieć w domu.
My jako kobiety dużo gotujemy, więc dużo rzeczy nam zostaje.
Dużo macie czasu teraz.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
I e, możemy sobie taką po prostu prostą odżywkę regenerującą, przyspieszającą porost włosów sami sobie stworzyć, ponieważ drożdże oczywiście e, pu-, e, puchną, więc jak najbardziej możecie sobie je, e, ją zrobić. Także zapraszam e, do odwiedzenia mojego kanału na YouTubie, zalajkowania i subskrypcja. I do zobaczenia. Pa!